Siemaneczko, z tej strony piotrekxziomek, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 2015. Wracam po naprawdę długiej przerwy od farminga, jak i od całego YouTube'a, ale naprawdę było warto czekać na tą chwilę, bo popatrzcie, ja gram teraz w 60 FPS-ach w farminga. O, są jakieś tam lekkie skoki, ale to mało kiedy, jak zbliżam się przeważnie do tego. Ale mamy te stałe 60 FPS-ów. I teraz naprawdę możemy sobie pozwolić na super grę we farminga. Tak jest, we farminga. Więc dobra, dzisiaj zajmiemy się prasowaniem, więc kupiłem nowy, to jest mój nowy nabytek, jakbyście nie widzieli po dłuższej przerwie, to jest mój nowy nabytek. Więc dzisiaj będziemy sobie pracować, ale żeby dać wam też klarowność, ja chcę, czekajcie, jeszcze jedno muszę zrobić, dobra. Co? Po prostu chcę odstąpić od serii w Farming Simulator 2015 na Bolusowo V7. Dlaczego na Bolusowo V7 chcę odstąpić? Ponieważ ta mapa już jakoś tam mi znudziła. I chcę na jakąś większą przejść, na większe maszyny. Jeśli macie jakieś mapy godne uwagi, godne polecenia, proszę je podajcie. Jeśli nie, to jakąś ja sobie sam znajdę. Ale liczę na was, że wy mi w tym wyborze pomożecie na jakąś fajną mapę. Bo naprawdę chcę sobie popykać na jakiejś już lepszej mapie. I ta kolejka widzę, co jest, to ona jest dalej, ja się będę do nich odzywał, więc spokojnie, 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 nie martwcie się. Trochę to zaniedbałem, ale mam nadzieję, że wszystko będzie jak w najlepszym stanie, ponieważ przyznaję się, zaniedbałem to i to strasznie, strasznie, strasznie. Wszystko już powinno wracać do normy. Dobra, tak, tutaj mamy oreczkę. Jedziemy dalej. Więc od kiedy z tą nową serią zamierzam ruszać? Z tą nową serią zamierzam ruszać 1 lipca. Tak teraz tylko zaplanowuję. A modpack naprawdę będzie mega, mega potężny. Modpack będzie potęga. Pozwolę sobie na jakieś lepsze maszyny. Ale też liczę się z tym, że wam mogą czasem one nie iść, bo będziecie mogli mieć ze sobą pecety, ale z tym to jakoś tam się pobawię. Mam nadzieję, że wszystkim fajnie pójdzie i będzie naprawdę super zabawa. A co z tą mapą zrobię? Po prostu odstąpię do serii i ją zostawię sobie.
Modpack wam tak nie wydam, tak nie wydam. Naprawdę jest mi trochę szkoda tej mapy. Naprawdę jest mi szkoda tej mapy, jakby tak powiedzieć, kończyć, bo mapka jest naprawdę super, ale no niestety nie spełnia moich oczekiwań, czy spełnia oczekiwania, ale po prostu jest za mała. Ja bym chciał sobie wreszcie pograć na jakiejś większej mapie, żeby na duże maszyny, na klasy, John Deere i tak dalej, i tak dalej. A nie tylko na jednym siedziałem i tak cały, cały czas tak w kółko. Szczerze, większej styczności z dużymi maszynami to ja w 15 nie miałem. Może dwa razy, trzy. Reszta... Nie, nie, nie. Bardziej jak miałem, no to po prostu bizony. Mogliście zauważyć, typowa polska wieś, później kurczę, po typowej polskiej wsi miałem, co tam miałem po typowej polskiej wsi. Bo i teraz Bolusowo, kolejna typowa polska wieś na tych samych modyfikacjach, teraz Bolusowo. Więc naprawdę nie nagrałem się dużo na tych oryginalnych, znaczy na dużych maszynach, ale teraz naprawdę będę chciał to sobie nadrobić. I ciekawe, czy ta seria wyjdzie, bo z Bolusiowem ma być taka super, taka super i z zaproszeniem i z niej wyszło. Ale mam nadzieję, że teraz z niej coś już wyjdzie konkretnego, żeby można było to oglądać. Czekajcie, tutaj muszę od razu zwolnić, bo to za szybko jedziemy, panie, co to jest? 10 wystarczy. Więc wracamy po ten. Do 1 lipca będę kontynuował tą serię. Spróbuję jakąś zrobić fajną zapowiedź, ale znając moje życie, mi się to nie uda. Mam aspiracje, ale ja już wiem, że z tego chyba nic nie wyjdzie, z tego intra i tak dalej. Ale się pobawię, ale się pobawię. Bo ja chcę już tą naprawdę serię mega, mega dopracować, żeby ona była taka dopracowana, żeby wam się spodobała. I też wiadomo, że wychodzi 15 Farming 2015, 17, 15, 17, a gdzie tabelka mi się stoczyła, panie. Wychodzi Farming 2017 i też nie wiem, widziałem trailer. Moim zdaniem gra jest taka, no może godna uwagi, ale czy będzie konkurowała z 15, to tego nie wiem i chyba jak na moje oko ona nie wygryzie 15, bo jednak 15 to jest lepsza, ale no jeszcze w nią nie grałem, więc nie będę jej już osądzał. Od razu na pożarcie ją nie dam. Wiadomo, że kupię sobie może nawet oryginalną, jak będę miał hajs. No, muszę kupić oryginalną, bo jeśli nawet będę chciał grać z widzami, to już będę chciał mieć tą oryginalną wersję gry. Więc byłoby naprawdę super.
I co tam więcej jeszcze mogę wam powiedzieć? Jeszcze raz, jeśli macie jakieś godne mapy polecenia, uwagi, podeślijcie je w link w sekcji komentarzy, ja na pewno tą mapę pobiorę, ocenię i tak dalej, i tak dalej. Najlepiej jakaś mapa, na której nie grałem, ale mam już na oku jedną mapę, którą jest, pewnie moglibyście zgadnąć, ale jest to Węgierska Wieś. To jest mapa, na której będę chciał grać. Ale jeśli jakąś macie inną mapę, może nawet lepszą, więc podeślijcie, ja ją przetestuję na pewno i zobaczę, jak ona to będzie działała. Mam nadzieję, że będzie naprawdę fajnie ona działała. Oby fajnie działała. I ta kolejka Cuban po prostu będzie kontynuowana. Też zaniedbałem trochę sobie sprawy YouTube'a, przez ten nowy komputer był. Nie odpowiadałem wcale na maile, tak to zostawiłem jak zostawiłem, ale teraz będę już tam to wszystko nadrabiał, odpisywał, bo tam paru osób się do ETS-a zgłosiło. Do ETS-a jeszcze tam prawie nikt nie był. Też na swoją farmę będę chciał zaprosić jakiegoś gościa, jakiego to zobaczycie sami. Ale na razie to ja muszę jakąś fajną mapkę znaleźć i od 1 lipca ruszamy z serią. 1 lipca jeszcze będzie single player, a już kolejny będą już po prostu będą już co ja mówiłem? Kurde, tak mówiłem, mówiłem i zjadłem. Dobra, lecimy z kolejnym. Może też chcielibyście... Aha, super. Może chcielibyście też zobaczyć, jakby to powiedzieć, może byście chcieli dwie mapy, bo jak na wakacjach jakbym miał czas, no to easy, easy, mogę wam nawet zrobić parę map. Dlaczego nie? Mogę wam Bolusowo kontynuować, jak i to, ale to też będzie wiązało się z czasem. Czy będę go miał, czy w ogóle go nie będę miał, a nie, będę musiał znaleźć sobie jakiś czas dla YouTube'a. Bo tego są przecież wakacje, żeby się zabawić. Ten cały rok się bawiłem w YouTube. Nie było jakichś przerw. Nawet dobrze, było wszystko. Ale by sobie, kurde, na nowej mapce popykał. Bo tutaj takim klasem 12-metrowym headerem ja tutaj nie wjadę, bo co zrobię? Poblokuję się i tyle. Albo jak przyjadę, no to będzie lekka patologia. Więc myślę nad nową serią. Ale już taką naprawdę dopracowaną. Powtarzam już któryś raz z kolei w tym odcinku, ale naprawdę będzie naprawdę seria mega. Mówiłem tak samo, że będzie mega wypał z Boluśową, mega wypał z Boluśową, ale nie, nie. Z Boluśową nie było mega wypału. Bardziej zrobię wypał z tą zagraniczną mapą. A później 17 i zobaczymy, czy ją kupię, czy nie. Wszystko się dowiecie w swoim czasie, ale najprawdopodobniej ją kupię. Z racji na to, że ją zobaczę, że jestem youtuberem, pasuje mi ją zobaczyć. A gierka powinna być godna uwagi. Czy taka będzie, to ja nie wiem, bo trailery jakoś tam tego mega nie pokazywały. Kurde, ja tyle tam jechałem. Ale naprawdę, patrzcie. Po 60 FPS mam przeważnie. Wow. Kupię nowy ciągnik dlatego, no niestety hajs się musi zgadzać. A też, no nie, Ursus, jak widzieliście, miałem problemy. Nie wiem, miesiąc temu był ostatni odcinek z farminga. Coś w tym stylu. Tam już miałem problemy z tym, że nie mogłem tego. Nie mogłem, nie, ciągnik 60 nie mogła uciągnąć wcale tego mojego, ani 55 nie mogły uciągnąć tej prasy, ale kupiłem Ursusa 900, to jest 904, jest taki? Coś w tym stylu. O, super. Znowu tak sobie jadę. No dobra, teraz już troszkę mniej zostawiłem. Może jakiś maratonik bym zrobił może, ale to jest takie to jest takie cienkie, bo z widzami maratonu nie zrobię, bo nie, no nie da rady z widzami maratonu zrobić, bo musiałbym widzów codziennie z każdym widzem, a to jest naprawdę nierealne. Ale jakiś maraton możemy zrobić na wakacjach. Też maratonik z Farminga, z ETS-a, z ATS-a, z The Foresta. To można, nad tym mógłbym pomyśleć. Wielu teraz youtuberów robi takie maratoniki, więc też bym mógł spróbować. Czekajcie, jakoś tam sobie później zrobię tą najwyżej miniatureczkę. Mile widziane byłyby takie maratoniki. Więc coś chyba na tym też pomyślę. Naprawdę te wakacje mają być, muszą być udane, muszą być udane. Na pełnej fali musimy te wakacje wykorzystać. Jak i z YouTube'em, jak i prywatnie, więc to musi być w tym roku wypał. Nie mówię, że w tamtym roku też był wypał, ale w tym mamy nowego kompa, więc tutaj będzie konkretny wypał.
Ja tam już sobie powoli modpack zbieram na tę mapę. Mapę mam tam niby jakąś przygotowaną, tę węgierską, wiecie, ale jeśli macie jakąś, naprawdę jeszcze raz powtarzam, mapę godną uwagi, podeślijcie, ja ją naprawdę na pewno sprawdzę. Chyba że ta mapa mi się od razu już z wyglądu nie spodoba, to ją odrzucę. A jak mi się spodoba graficznie, z obrazka, wizytówki, to sięgnę po nią. Ją nawet może wybiorę, więc fajne mapki proszę podsyłać. Nie sądzę, że ktoś tutaj dotrwał do tej minuty, ale może taki jakiś widz jest, więc jeśli ktoś dotrwał do tej minuty, no to szacuneczek. Ale tam na początku też mówiłem, więc powinniście wiedzieć. Dobra. Tutaj wysyp to. No. A, nie mam 100%, super. Jedziemy. Jeszcze ten pasek i będziemy powoli to kończyć. I tam dalej. Okej. Może sobie też na wakacjach jakąś kierownicę kupię. Nad tym też myślałem. Nad Logitechem Driving Force GT, ale jedyny minus tej kierownicy to, że jest głośna. I cykam się, że ten oto mikrofon, który jest teraz przede mną, Samsung, on to będzie wszystko wychwytywał. I ja tego czuję, że ja tego po prostu jakoś w programie nie obrobię. Ale może jakbym tak w programach się pobawił, to może to tam jakoś da radę, ale to jest mało prawdopodobne. Ale zobaczymy, czy się tą kierownicę w ogóle kupię. Mam takie zamiary, ale jak na razie zbieram kasę na dysk, większy dysk do nagrywania i do gier, bo jak na razie mam tylko 240 gigabajtów. Znaczy 200 razem, więc 110 mam na C, 110 na D, tak zrobiłem sobie przypadkowo partycję, a już mi się kolejny raz nie chciało instalować Winka, więc już zostało jak zostało. Dobra, pozbieramy to i zobaczymy, jak tam będzie wszystko działało. Cofniemy sobie, żeby to wszystko ładnie było zbierane. I tam też ta seria będę chciał zrobić sobie realną, czyli że ja nie będę tak teraz kamerą WSAD jeździł sobie, tylko od razu pyk, że tak, do tyłu.
I tak dalej, ok. Jeszcze sobie cofnę. No ładnie się tym a, miałem jeszcze miniaturkę, a tą miniaturkę na końcu robię. Już po wszystkim. Tam będzie fajna miniatureczka koło tego domku. Dobra, wyzbierałem chyba wszystko. Jeszcze tam koło drogi, tam już na końcu. A tutaj na przykład mogę sobie zrobić. Ok, tutaj, o tutaj będzie naprawdę super miniatureczka. Klawisz O na mojej klawiaturze. F12. I możemy, ok. Wsiadamy. Tutaj jeszcze mogę na drodze pozbierać. Aha. Odpałem sobie. A żeby już nie było, to jeszcze tam pozbieram. Ok, zjeżdżamy na farmę. Teraz inaczej te teksturki wyglądają, bo jak sobie dałem na mega, gram na fullu, no to <clears throat> lustereczka działają pięknie tam też. Teraz to jest życie na tym kompie, teraz to odżyło wszystkie serie moje. Włączę wyższy bieg. Ok, też mamy rzepak do skoszenia, ale chyba już na tej kadencji tej mapy tego nie zdążę, a czasem może. Dobra, sobie gdzieś tam zaparkuję, gdzie zawsze. O kurde, ma 2000 obrotów. Tutaj sobie gdzieś to zaparkuję. Cofniemy na wewnętrznej, dajemy. Dobra, do przodu. Prostuję. Nice. Tutaj sobie na bok postawię za tym moim. Ło! Jeszcze to muszę postawić lepiej, żeby to jakoś stało.
Ja nową przyczepę kupiłem, nie wiem, czy wiecie, czy może pokazywałem, to już nie pamiętam, bo to dawno odcinka nie było, więc kupiłem nową przyczepę, bo tamta była po prostu zbugowana. Ok, więc w tym odcinku byłoby na tyle, więc jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i to byłoby na tyle, więc cześć i czołem, trzymajcie się, siemaneczko!